Hej wszystkim, jestem BlackZebra i dzisiaj zbudujemy nowe zoo od podstaw całkowicie i już w tym zoo będę na pewno przez jakiś czas. I teraz dla odmiany wzięłam zoo na pustyni. Jeszcze nigdy takiego zoo nie miałam, nie prowadziłam, ale stwierdziłam, że fajnie będzie zbudować zoo całkowicie od samego początku, od nowa, żeby osoby, które na przykład nie grały w tą grę, co wątpię, no to jednak mogły zobaczyć, jak to wygląda od samego początku, od zera. To totalnie od zera. Oczywiście moje projekty zostały zapisane, więc być może będę z nich korzystać, być może nie. Ale okej, przejdźmy od razu do rzeczy. Co nam jest potrzebne? Są nam potrzebne udogodnienia. I zacznijmy od podstaw, tak? Udogodnienia dla personelu. No i możemy sobie od samego początku wziąć, na pewno będziemy potrzebować kliniki weterynaryjnej i skoro ja jestem na pustyni, to może w takim stylu też będę działać. Fajnie, że mam to wszystko odblokowane, więc okej, trochę mam łatwiej, że tak powiem, bo mam już wszystko odblokowane. Stawię ją powiedzmy tutaj. Okej, mam klinikę weterynaryjną. Drugim budynkiem będzie kwarantanna, duża lub mała. Myślę, że mała mi wystarczy, bo w sumie ja chyba nigdy nie miałam jakoś dużo zwierząt na kwarantannie. Postawmy tutaj sobie też kwarantannę. No po prostu pięknie to wygląda, tylko nie wiem, dlaczego jest w różnych kolorach, ale okej, to nieistotne. Potrzebne nam będzie też jakieś może centrum badawcze. Centrum, centrum. Jedno jest duże, drugie jest małe. Mi wystarczy małe, bo ja już mam większość rzeczy zbudowanych, odkrytych, więc postawię to tak w sumie. Dobra, może żeby tak nie stało obok siebie dziwnie, to niech będzie może tutaj. Pomieszczenie socjalne też na pewno się przyda i pomieszczenie socjalne... O Boże, ja nie mogę szastać z kasą! Zapomniałam, że to są <laughs> początki i ja nie mam tyle pieniędzy, co zazwyczaj miałam, a ja tutaj już tyle kasy wydałam na sam początek. Okej, więc w takim razie pomieszczenie socjalne postawimy takie trochę brzydkie i takie małe nawet, no ale muszę po prostu zachować trochę pieniędzy na później. Ja później tutaj po prostu wymienię ten budynek na ładniejszy. Więc okej, piękne pomieszczenie <laughs> socjalne. I potrzebne nam jest jeszcze, co? Warsztat? No dobra, warsztat też się przyda, bo... Ale z tym warsztatem, to wiecie co, ja te warsztaty to postawię w innym miejscu. Zaraz wam powiem dlaczego też. Centrum handlowe. To jest kolejny budynek i brakuje nam budynku, tak, dozorcy i warsztatu. Pozostałe mam już tutaj zbudowane, a zbuduję je później, bo lepiej jest je budować przy wybiegach. To wam chciałam powiedzieć. Dobrze, weźmy sobie teraz trasę do tego. Ustawmy teraz może sobie jakąś dłuższą ścieżkę. Długość może niech będzie 2, ale szerokość przede wszystkim mnie interesuje, żeby była większa. Tutaj sobie zmieńmy styl. A tutaj ogólnie były jakieś kamienie, też ładne, a ja takie pstrokate wszystko robię. Może wiecie co, ja zmieniam zdanie. Ja te kolorowe to będę robiła dla pracowników. Chociaż nie, oni nie mogą mieć takich <laughs> kolorowych. Oni powinni mieć ścieżki dla personelu.
Chociaż nie muszą mieć, nie? Ale chodzi o to, żeby tam ludziki zwykłe nie łaziły, więc ja to szybko przerabiam. I tutaj w takim razie zostanę może przy tych kamieniach, bo jednak są takie bardziej ładniejsze, nie? Takie aż tak pstrokate nie są. No dobrze, mam ścieżki i mam budynki podstawowe, ale brakuje mi zwierzęcia, czyli czegoś, co jest najważniejsze i zastanawiam się, czy starczy mi pieniędzy na jakiś wybieg, ale chyba nie i chyba naprawdę wygodniej i bezpieczniej będzie postawić na początku ekspozycję, czyli wezmę sobie jakąś ekspozycję, mam nadzieję, że starczy mi pieniędzy na afrykańską. Dobra, starczy mi na tą. Postawimy sobie tutaj dwa zwierzaczki na samym wejściu. Myślę, że to będzie dobre. Okej, mam ekspozycję. Trochę tu ciemnawo, nie? Muszę też na pewno zmienić od razu sobie godzinę otwarcia zoo, czyli żeby było otwarte od 9 najlepiej, albo dobra, niech będzie od 8. Też tutaj widzę słońce wcześniej wstaje. Dobra, niech będzie od 6 i do 20. Nie chcę po prostu, żeby mi tutaj noc nadchodziła, żeby mnie nie zastała noc. I dlaczego też wzięłam pustynię? Dlatego, żeby nie padał deszcz. Już wolę, żeby było gorąco, niż ten przeklęty deszcz mnie denerwował. Okej, handel zwierzętami w ekspozycjach. I zastanawiałam się nad tym, czy by nie brać wszystkich po kolei gatunków i jakie są, więc pierwsza idzie Achatina, chociaż tutaj aksolot mnie też interesuje, bo ja bardzo lubię te aksolotle, a mam dla nich wszystko odblokowane i też bym trochę poszła wtedy na łatwiznę. Ale okej, weźmiemy ślimaka. Wezmę ślimaka i wezmę sobie tego ślimaka, adoptuj. No i teraz przejdźmy do magazynu, zaznaczmy obydwa, wyślij do zoo, wyślij tutaj do pierwszej ekspozycji. A, mam jeszcze drugą ekspozycję, więc drugi w kolejce jest anakonda, przed chwilą był aksolotl. Nie ma już aksolotla? Resetuj. Zaraz. Ja chcę aksolotla. Nie ma? Okej, nikt nie ma. Brak dozorców. No tak, personel. Za chwilę, na spokojnie. Dobrze, no to bierzemy następne zwierzę, czyli anakondę. Weźmy jakąś młodszą. Nie chcemy brać staruszka. I tutaj mamy półrocznego, no już tego bobasa to nie bierzmy. I adoptuj, okej. Znowu magazyn zwierząt. Wyślij do zoo. Wyślij. Okej, ludzie już idą, już tutaj kroczą. Ustawmy sobie anakondę na wyświetlaczu z informacjami i achatinę, okej. Zwierzę nie przebywa w odpowiednich warunkach. No chyba dobrze było najpierw włączyć pauzę, ale dobra, już damy radę. Ustawmy to tutaj wilgotność, to jest bardzo istotne i trochę temperaturę obniżmy. Dla ślimaka. O, leci za bardzo, leci, stój. Dobra, udało się.
I tutaj zmniejszamy też. Jest ok. Zobaczmy układ. Nie mam, czyli muszę zbudować, nie zbudować, muszę zbadać coś dla Achatiny. I zaraz się tym zajmę, tylko jeszcze poprawię warunki bytowe dla anakondy. Okej, udało się. Są zwierzątka już zadowolone, a tutaj układ już mam na maksa odblokowany, więc fajnie. Będzie wpadało więcej pieniędzy, ale to za chwilę. Zajmijmy się teraz personelem. Boże, gdzie był personel? Już nie pamiętam. <laughs> Zoo. Personel. Okej, tutaj potrzebny nam opiekun, który będzie sprzątał śmieci, bo zaraz się pojawią, gdyż nie mamy śmietników. Potrzebny nam dozorca, który zajmie się zwierzętami i dozorcę od razu może przypiszę do strefy roboczej, więc przypiszmy go do strefy roboczej. Aha, nie przypiszemy, bo nie mamy wszystkich budynków. No tak. Masa komunikatów się już pojawia, ale to nic, zaraz ten chaos ogarniemy. Przyda nam się jeden technik, który będzie dbał o sprawność urządzeń i wybiegów. Strażnik, żeby pilnował złodziei. Sprzedawca... No dobra, w sumie niepotrzebny nam był ten sprzedawca, bo nie mamy jeszcze żadnego kiosku z jedzeniem. Weterynarz jeden też i nauczyciel jeden też. Proponuję każdej osoby po jednej zatrudnić na sam początek. No i dobrze, tutaj mamy sytuacje alarmowe. To nic, strefa robocza dozorcy nie obejmuje wybiegu. Ja chyba przypadkiem jakąś strefę utworzyłam, ale to nic. I mówiłam o tym, że wybiegi dobrze, żeby miały budynek dozorcy obok siebie, tak samo jak i budynek technika. No ale tutaj jest ekspozycja, więc tak, no wiecie, no to taki słaby wybieg. I następny wybieg planuję postawić może tutaj z tyłu, więc budynek dozorcy mogę gdzieś tutaj sobie umiejscowić i będzie, myślę, ok. Więc przejdźmy znowu do personelu, budynek dozorcy i postawmy taki ładny budyneczek. W tę stronę go obrócę, o tutaj. Budynek dozorcy jest tutaj i budynek też technika, warsztat, tak? Czy ja coś pominęłam? Nie. Warsztat, warsztat, okej, warsztat. Strasznie duża wieża, no ale dobra, niech na razie tak stoi. Okej, gotowe. Teraz musimy połączyć oczywiście ścieżkę. Tutaj jedna, tutaj druga. Zmniejszmy tą szerokość, bo to jest za duże. Połączmy to jakoś ładnie, okej. No i teraz tutaj ścieżką, no niech będzie z tej strony. No dobra, niech już sobie idzie też to tędy. A tutaj oczywiście ścieżki pracownicze, więc zmienię na czerwoną. Czemu jest ciemno? No, już się robi z powrotem jasno, ale jednak ta szósta jest jednak za ciemno.
Dobra, więc ja tą godzinę muszę jednak przesunąć znowu. No, ten moment takiego przejścia światła jest trochę słaby. No ale cóż, no lepiej tak niż żeby miała być noc. Nie to włączyłam, co chciałam, bo kurczę, jakoś ciemno o tej 9. Może dlatego, że to jest pustynia? Może przesuniemy tę godzinę do 21:50, coś takiego. Będzie teraz jaśniej? No chyba tak. Chyba jest lepiej, okej. Jak widać, technik już sobie tutaj drepcze do swojego pokoiku. Tutaj mamy też budynek dozorcy. Okej, pomieszczenie socjalne też mają, ale nie jest połączone to ścieżką. Więc trzeba połączyć też i to ścieżką. No to akurat są takie totalne podstawy i być może to powinnam przejść do jakichś rzeczy bardziej konkretnych, ale jak od początku, to od początku, tak? Czyli trzeba przez to wszystko przebrnąć. Okej, mają już wszystko podłączone. Już dobra, proszę nie panikować. Usuńmy wszystkie komunikaty. Może się pojawią jakieś następne. No i co ja chciałam zrobić? Achatina nie ma żadnych fajnych rzeczy na wybiegu, więc trzeba to oczywiście zbadać, więc przechodzimy do badań weterynaryjnych. I jak widzicie, anakonda jest już zbadana na 100%, więc mój jedyny weterynarz zajmie się Achatiną i on sobie będzie tutaj prowadził badania i wkrótce odkryje dużo fajniejszych rzeczy dla Achatiny. Tak to działa. No dobrze, teoretycznie już wszystko mamy, ale cóż, teraz trzeba by się zająć gośćmi i ich potrzebami, więc na pewno będzie im potrzebna toaleta, toaleta na siusiu i ja ustawię ją w takim miejscu trochę odosobnionym, może gdzieś tutaj. Więc przechodzę do udogodnień i tutaj są udogodnienia dla gości i od razu pofiltruję sobie po toaletach i zbudujemy im ładną toaletę. Mam 5000 na koncie, a ona kosztuje 3000. Dobra, jeszcze mnie stać, muszę zacząć zarabiać pieniądze. Ale chcę od razu stawiać budynki już takie ładne, żeby później było mniej po prostu kasy z ich przerabianiem. Jest toaleta, więc trochę zadowolenie powinno wzrosnąć. Mało gotówki. Okej, mam dwie opcje. Albo wezmę pożyczkę, albo przyspieszę czas i poczekam, aż kasa się trochę nabije, chociaż za te bilety to naprawdę długo potrwa, więc myślę, że kiosk na pewno by pomógł tutaj przyspieszyć trochę. I postawię jakąś budkę. Widzę, że to kosztuje 2000, więc chyba na razie będę musiała obyć się bez skórki, czyli postawić samą po prostu budę. I tu jest toaleta, więc nie będziemy tą toaletą tutaj psuć widoku. Postawmy może to tutaj, oni sobie tutaj będą zachodzić. Chyba wymyśliłam, zrobię to pod skosem. Zrobię to pod skosem z tej strony. Może taka trochę dłuższa, jakby się kolejka miała robić. Okej. No i nie mam pieniędzy, więc muszę poczekać, aż się trochę kasy więcej nawinie, a drugą budkę z napojami postawię tutaj z tej strony. Coś takiego. Dobra, wiecie co? Ja zaczynam coraz więcej pieniędzy tracić, więc zrobię coś, czego chyba jeszcze nigdy tutaj nie robiłam.
Okej, super, ukończone badania. <laughs> Wow, nie tego teraz potrzebuję. I wezmę pożyczkę, ale taką najmniejszą, 20 tysięcy, 5 tysięcy. Weźmy pożyczkę na 5 tysięcy. Mam nadzieję, że szybko ją spłacę, bo no nie spodziewałam się tego, chyba dawno w to nie grałam. Postawmy jak najszybciej skrzynkę na datki. Proszę mi tutaj wpłacać darowizny na robaki moje, które są tutaj skitrane. I skoro mam pieniądze, to jeszcze wykorzystam je, póki je mam. I postawię może gulpi soda, żeby też na siebie zaczęło gulpi zarabiać. No teraz powinno być już lepiej. Też trochę dalej, jakby się tutaj kolejki miały zbierać. Okej, są też napoje. Czyli tak, wszystkie podstawy w sumie mamy, tak? Goście mają napoje, mają jedzenie, mają toaletę. Skrzynka na datki jest i wszystko spoko, ale jeszcze spróbujmy zwiększyć te datki i te darowizny, stawiając im tutaj jakieś edukacyjne panele, bo to też zwiększa dotacje właśnie, tak? Bo jest podwyższona edukacja. Kliknijmy sobie tutaj, to jest bardzo istotne, żeby nie wybierać wszystkiego jak leci tutaj, tylko to z tej zakładki edukacja, bo tylko to ma wpływ na to, że ta edukacja się zwiększa i postawmy może takąś łapkę dla zwierzątek, <laughs> dla dzieci. Okej, tutaj niech stoi jedna. Już będą sobie klikać i takie tablice może informacyjne, ze dwie, takie podstawowe. Wybierzmy jakiś temat. Najlepiej by było, żeby tutaj było coś, co dotyczy tych zwierząt, które są w pobliżu. No dobra, no dajmy wymieranie płazów, mimo że ja płaza żadnego tam nie mam, ale okej, niech będzie. I wylesianie. No to już mamy coś. A, i zapomniałam jeszcze o śmietnikach. I widzę, że goście strasznie się pocą, więc na pewno też trzeba będzie im postawić jakieś klimatyzatory, ale to za chwilę. Drugi tutaj, okej. I postawmy jeszcze im ten klimatyzator i myślę, że już będzie wtedy okej. Klimatyzacja. Jest strasznie tutaj upalnie. No, tego się oczywiście powinnam spodziewać po Afryce Północnej. Jak on chłodzi. No muszę chwilę poczekać na tą temperaturę, żeby mi pokazało. Już się powoli schładza. Okej, to jest mniej więcej taki obszar, więc może drugie postawię tutaj na tym budynku. I jeszcze jeden tutaj na tym. Dobra, powinno być ok. Tu się zaraz zacznie ochładzać, więc już nie będą się tak pocić. No i czekamy, aż kasa zacznie wpływać. Muszę przekroczyć próg 5000, żeby spłacić pożyczkę. No coś słabo ta gotówka idzie. Ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Może postawmy jeszcze jakieś ławki. Ja wiem, że powinnam oszczędzać, zamiast wydawać pieniądze, ale no cóż. Kto nie ryzykuje, ten nie ma. Dobra, powiem wam, że jest źle, bardzo źle, bo kasy mi nie przybywa, więc mój plan, który zawsze działał, nagle przestał działać. To chyba przez to, że ja zbudowałam takie budynki od razu ładne, drogie, więc Chyba to. Jestem na minusie już 1000, ale jeszcze się nie poddam. Nie zbuduję, w sensie nie zbuduję zoo od nowa, tylko spróbuję tą sytuację naprawić. A w jaki sposób? No cóż, wezmę kolejną pożyczkę na 20 tysięcy. Spłacę sobie może tą. Zostanie mi teraz spłać pożyczki w wysokości 50 tysięcy. No fajnie, wpadło mi jeszcze trofeum. Spłaciłam jedną, a wzięłam drugą. No taki deal też może być. I zbudujmy jakiś wybieg dla zwierząt na szybko, żeby jednak tej kasy zaczęło trochę przybywać. I tak jak mówiłam, on będzie tutaj. Już nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby teraz ludzie taki kawał drogi łazili dookoła, ale okej, nie wiem jeszcze, jakie zwierzę wezmę. Wejdźmy na handel zwierzętami i może weźmy tutaj pierwsze lepsze z brzegu Adaksa. Czyli na przykład mogę wziąć tą samicę, no okej, ja tu chyba trochę oszukam, jeżeli wezmę zwierzę za kredyty, no bo zaczynając grę nie mamy tych kredytów, więc to będzie trochę małe oszustwo, więc nie będę oszukiwać. I weźmy sobie mrówkojada, przepraszam, mrównika i mrównika. Samca i samicę. No, w takim słabym stanie, ale okej, niech będzie. I teraz zbudujmy dla nich szybko barierę. Dobra, okej, handel zwierzętami. Przejdźmy do zwierząt w magazynie. Ojej, to są moje zwierzęta jeszcze z poprzedniego zoo, a ja myślałam, że one się usunęły, więc mam tutaj jakiś zapas zwierząt, które będę musiała sprzedać, żeby było sprawiedliwie, ale przejdźmy do mrównika. Ja ich nie będę oczywiście wykorzystywać w tej rozgrywce. Weźmy tutaj mrównika, wyślij do zoo. Okej. No i dobra, trzeba będzie im szybko zbudować jakiś tutaj przyjemny, ładny wybieg. Ja sobie jeszcze tutaj skopiuję tą skrzynkę na dotację. I nie zbudowałam ścieżki dla gości, więc to też zaraz naprawię. Aha, nie postawię tego gdziekolwiek. Dobra, na razie niech stoi może tutaj. O matko boska, no. A się porobiło. Dobra, ja na chwilę tutaj zniknę i zbuduję szybko wybieg i ścieżkę. Okej, zbudowałam na szybko taki wybieg dla mrówników. Wydaje mi się, że trochę za duży. No jest taki naprawdę bardzo <laughs> prymitywny, ale to tylko na to, żeby teraz po prostu zobaczyć, czy pieniądze zaczną wpływać mi na konto i widzę, że jest już lepiej, bo mam już 8000, chociaż trochę zaczyna spadać. I o co tutaj chodzi, że nie może... Trudno coś stąd zobaczyć. Oj, dobra, przestańcie. Nie ma przypisanych dozorców. No właśnie, bo ja tutaj chyba zaczęłam przypisywać niechcący tych pracowników, więc przypiszmy ich sobie ponownie. Personel. Aha, nie zbudowałam im chyba... Nie, dobra, mają pomieszczenie socjalne. Okej, nieważne. Dozorcy. No i tutaj jest, że bezczynny. Dobra, no to przypiszmy im strefę, czyli tak, zajmie się ekspozycjami i mrównikami. Do tego ma tutaj budynek socjalny. I to chyba wszystko, tak? Aha, tutaj są ekspozycje. Ja mu warsztat niechcący przypisałam. Okej, mój błąd. Okej, teraz jest ok i tą strefę roboczą nazwijmy sobie mrówniki i ekspozycje, tak żebym wiedziała, co to jest. I ekspozycja.
Okej, zapisane. I teraz będę miała tą stację roboczą przypisaną. Nie może znaleźć pomieszczenia socjalnego z wolnymi miejscami. Okej, czyli mają mało miejsca, więc zduplikujmy mu taki budynek, to znaczy im, i postawmy tutaj może drugi. Okej, może niech będzie w ten sposób, dobuduję zaraz trasę szybko. Czyli mam za dużo pracowników, a za mało budynków. No ale już myślę, że teraz ten problem zostanie rozwiązany. Może trzeba było od razu zbudować duże. Nie wiem. Najważniejsze jest to, że pieniądze zaczynają w końcu przybywać, więc fajnie. Będę mogła zaraz spłacić pożyczkę, prędzej czy później. Ludzie są chyba zadowoleni. Skrzynkę z datkami też ustawiłam, więc możemy też jeszcze szybko zadbać o to, żeby tutaj edukacja była jeszcze większa. I przejdźmy znowu do udogodnień i do edukacji. Usunę filtr. No i ustawimy tablicę informacyjną. Może w sumie taką, dlaczego by nie? Nie wiem, czy to tak może być. Chyba może być, nie? Zobaczmy, czy to zda egzamin. Nie no, to chyba nie ma znaczenia, które ja ustawiam. Aha, jednak nie mogą być takie. No trochę dziwne jak dla mnie, bo w końcu tablica to tablica, więc dobrze, niech będzie taka wielka tablica, żeby każdy widział, by nikt jej nie pominął. To trzeba ustawiać tak, żeby ludzie ją widzieli, czyli może tutaj, no nie chcę tak centralnie na środku, ale okej. Niech będzie tutaj i postawmy tak, mrównik, okej. Teraz powinno jeszcze więcej kasy wpadać. No i tu oczywiście będę musiała to zasłonić, żeby tego nie było widać. Jakiś może taras widokowy im zbuduję, żeby mogli wejść, albo mam lepszy pomysł, zbudujemy im kopułę. Kopuła powinna załatwić problem. Kopuła obserwacyjna. No niech będzie na przykład tutaj, bo one tutaj widzę tak łażą. A może nawet drugą. Ile ona kosztuje? 500. Dobra, stać mnie. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze te mrówniki łażą? Tak żeby im trochę tutaj w sumie nie przeszkadzały też za bardzo. No tutaj też widzę, że się kręcą przy tych zabawkach. Okej, to nie jest głupi pomysł, ale tam już jest jedna. No to może tutaj będzie druga. Dobra, a teraz do kopuły obserwacyjnej potrzebne jest też wejście, ale ja, kurczę, nie pamiętam, jak się to nazywało. <laughs> Będę musiała dziś to zaraz znaleźć. O, Matko Boska. A, to było chyba w wybiegach. To było chyba w wybiegach, nie, przepraszam, w barierach. Wejście do kopuły obserwacyjnej jest ok. I ono musi jakoś tutaj się zmieścić jeszcze, nie? Dobra, tutaj się zmieści. No tak trochę z daleka, ale okej, niech będzie. Może zaczną ludzie wchodzić i będą bardziej zadowoleni. A skoro będą tutaj chodzić, no to jeszcze jedną skrzynkę z datkami. A co tam? Niech przy wyjściu wrzucają donaty. Im więcej skrzynek, tym lepiej. I jeszcze ewidentnie mi brakuje jednej rzeczy, czyli głośnika.
Potrzebny mi też głośnik edukacyjny, który będzie opowiadał o tym, co się tutaj na wybiegu dzieje. Co to za zwierzątko jest. Dobra, kliknijmy go tutaj i ustawmy też mrównika i może zasięg zwiększmy, bo ja tutaj, tak żeby nie dosięgnął tylko ekspozycji. Okej, jest w porządku teraz. No i super, no i teraz powinno to dobrze prosperować. Myślę, że teraz kasa będzie wzrastać, a nie maleć. Przyspieszmy czas. Okej, kasa rośnie, ale bardzo powoli. Ja jeszcze muszę w takim razie coś tutaj zrobić, żeby tych pieniędzy wpływało więcej, więc myślę, że postawię sklepik z pamiątkami i jeszcze jedną budkę z napojami, bo widzę, że oni strasznie dużo potrzebują płynów. Skoro mamy gulpi i soda, no to może Pip Shot Juice i postawię tą budkę tutaj, chociaż szczerze mówiąc trochę blisko tej pierwszej, ale to nic, niech sobie stoi tutaj. I do tego też jeszcze jeden śmietnik, bo zaraz zaczną mi tutaj śmiecić. Coś tutaj się nie zgadza? Czy to są długie kolejki? Nie, jest okej, chyba. Chyba korzystają z tej kopuły. Zobaczmy, czystość 96%. Gdzieś tutaj jest taki licznik, ile osób... Tak, przybywam na wybiegu, wejście do kopuły bardzo mi się podoba. Okej, czyli oni z kopuły korzystają fajnie. Śmietnik chciałam zdublować, tak. No nikt się nie ustawia w kolejce do napoju, więc nie wiem. Zapraszam tutaj. Proszę kupować napoje, nie po to tą budkę postawiłam. Ale co ja chciałam? Postawić budkę z jakimiś pamiątkami, żeby też na tym zarabiać. Pamiątki. Kurczę, znowu mi spada kasa, chyba jednak zbankrutuję. Nie wiem, sklep pusty, dobra, może ja nie będę szaleć z pieniędzmi. Just a momento, niech będzie to. A może ich tutaj przyciągnąć? Właśnie, to nie jest głupie, żeby to postawić tutaj. Tutaj macie łazić i kupować. Zamknij. A, kupiłam budkę przecież, dlatego straciłam kasę. No dobra, no musi ta kasa w końcu wzrastać, no musi, bo inaczej będzie źle i będę musiała zaczynać od nowa, a przecież zawsze tak zaczynałam. No może nie stawiałam od razu tych ładnych budynków i pewnie tutaj jest główny problem, ale kasa już teraz rośnie, już jest na zielono, jest dobrze. Dobra, znowu przyspieszam czas, zobaczymy jak to będzie. Mało gotówki, oj, przestańcie. Okej, jak widzicie, czas jest przyspieszony na maksa, gotówka wzrasta. Zbudowałam tutaj dodatkową ścieżkę, żeby trochę rozbić ten ruch, bo tu się robiło dosyć tłoczno i teraz wszystko funkcjonuje prawidłowo. No już z 6 zrobiło się 7000, więc udało się przejść najgorszy pierwszy etap, bo jest jeszcze drugi etap, gdzie można zbankrutować, ale teraz już będzie tylko coraz lepiej, więc ja się z wami już teraz żegnam i zobaczymy się w następnym odcinku. Bye, bye!